W końcu kolejny dzień. Może Skwara w końcu zapomniał o tym pokazywaniu sztuczek. Ale dobra. Idę do niego. W ogóle komputer już przyszedł i Skwary telewizor. Zaraz wam pokażę, jak mi otworzy. A, super! Noc akurat e, się zrobiła. Poszy- spęd dwadzieścia cztery godziny. Dobra, Skwara! Skwara! Skwara!
No, halo, halo.
No halo, halo. Cześć, wyspałeś się?
No tak.
E, chciałem ci... E, e, chciałem cię się spytać, czy przyszedł ci już telewizor?
No przyszedł tutaj. Leci tylko coś takiego.
No. No to klasa, widzę, że leci i e, H, e, to się nazywało, jak ten program się nazywał? H G, o, H G T V, o, kanał z House Flippera, oglądasz moje odcinki, super, bardzo się cieszę. Ale chodź, bo musimy sprawdzić, ile zostawiliście sześć łapek w górę. No w końcu poprawiliście się od ostatniego odcinka. Dobra, chodź. No ja mam sto monet już, super. Dobra. Zapraszam cię, bo ja mam komputer. Popatrz, tu, tu sobie siadam i normalnie.
O.
A, super, aktualizacja systemu. Nie, no pięknie. No to jednak ci nie pokażę, jakie gry mam. Mam taką grę, która nazywa się Kalkulator.
Okej. A jak coś, to mam dla ciebie jeden mały prezent.
Uuu.
Uuu. Proszę.
trzydzieści coinów, widzowie. Musicie zostawić dla Skwary łapkę w górę, żeby mu się zwróciło. Co nie, Skwara? Jeszcze tak pokiwał.
Tak. Jeszcze.
<laughs> Dobra, chodź Skwara. O, już chyba dzień powoli wstaje, tak mi się wydaje. Bo przywieźli nową dostawę w salonie samochodowym. Już nie ma tych aut, co na przykład mieliśmy wypożyczone. Tylko może chodź, wejdziemy od przodu. Dobra.
Popatrz, nie no, klasa. To są już auta. Trzy... <clears throat> trzysta złotych za DeLoreana. <clears throat> Ale tutaj mamy za sto pięćdziesiąt taką terenówkę. Nie no, fajna, fajna.
Powiedz ci coś?
No, no.
Chodź na chwilę. Dałem ci te trzydzieści, masz sto trzydzieści złotych, tak?
Tak.
Powiedz ci coś. Masz to ode mnie.
Nie no, weź sobie.
Nie no, weź sobie. Nie no, masz go sobie.
Ale ja nie chcę ta- tego, ja zbieram na DeLoreana.
No to okej.
Ale zaraz ci po- pokażę coś, bo popatrz, tutaj mam jeszcze za dziesięć złotych jedno radio do samochodu, za pięćdziesiąt złotych jedno nitro i za pięćdziesiąt złotych też cztery opony terenowe, czyli będziemy mogli na jeden samochód założyć sobie je. Więc w sumie spoko. Tylko kto je nam założy? E, panie, umie pan zakładać opony terenowe? Tak, umiem. A, to dobrze, dobra, chodź. Szkoda, że nie można się przejechać samochodem. Och.
No szkoda.
Może kiedyś będzie można. No, nowość. Może, może przecenią. W ogóle w poprzednim odcinku mówiłem ci e, i widzom, że em, są takie dni, e, w których sprzedają niektóre domy lub pokoje, nie? Mówię to.
No tak, mówiłeś coś takiego.
To nie wiem ile rzeczy, w sensie nie wiem jak dużo jest tych rzeczy, bo zauważyłem tylko jedną na razie. O, i to jest tu. I to jest dwieście złotych za jeden pokój tutaj. No, tanio, nie?
Powinni dać jeszcze bardziej ta tanio, jak piszą pokój.
No wiem, widziałem, <laughs> że widziałem. To już też się zdziwiłem, że nie z, przez o z kreską, spokojnie. Ale ja bym tu poglądał te pokoje, bo to jest chyba dowolny pokój, można sobie wybrać. E, tu można skakać na bungee.
No dobra, o, otwarte. To chyba nikt nie kupował. Ty, łóżeczko, balkonik.
Z którego też można spaść.
A to po co ma być? Przepraszam bardzo. Nieważne. O! Brawa dla tego, kto to wymyślił.
Słuchaj, to jest je- jeszcze lepiej. Pa- patrz na to. Tutaj masz szafki, a tutaj masz kuchnię. Zobacz, gdzie to jest.
I mówią mi, że dwieście złotych za taki pokój. Nie, no, chodzi wyżej.
Poczekaj, chodź. Chodź jeszcze chwilę.
Wyżej.
Albo tu, chodź.
Tu już lepiej.
Chodź.
Tu już lepiej.
Słuchaj, chodź, ale chodź na chwilę, zanim to zobaczysz. Tu masz jeszcze lepszego architekta.
Mówiłem, że można skakać na bungee. Może winda się zepsuła. Hmm. Myślałem, że można wejść na górne <laughs> piętro komuś.
Halo, gdzie ty jesteś?
Nie ma mnie!
Nie ma mnie.
<laughs> Widzę, widzę go. <laughs> No pa, pa, pa. <laughs>
Co ty tam robisz?
Stoję. Nie można?
No nie można.
Nie było zakazu.
To jak tu nie ma barierek na tych balkonach?
Czy, czy tą windą może... Nie, wolę nie zjeżdżać. <laughs> Dobra, chcesz nam coś pokazać?
E, tak, bardzo bym chciał wam coś pokazać i czekajcie. No halo, nie uciekaj mi tu!
Za pięćset złotych cię ten ci po, pozwolę widzom. Za, za, za całe swoje pieniądze ten. Widzowie, no zostawcie łapkę w górę, żebym nie przestał męczyć z tym. Dasz pieniądze, to ten, to pogadamy. Zapłacisz mi, to ci pokażę.
Co ty chcesz mi pokazać?
W sensie, to ty pokażesz widzom tą sztuczkę.
Mo- mogę ci dać co najwyżej piętnaście złotych.
No to, to przyjmę.
Dobra, już jestem szczęśliwy, idziemy.
Okej. A który ty byś chciał najbardziej mieć dom, jakbyś miał nieskończoność kasy?
Na pewno nie ten hotel.
A co? Poglądajmy sobie w sumie.
Wybrałbym ten tutaj obok skateparku.
No, fajny w sumie. Ale go chyba jeszcze nie wystawili. Ale czekaj. Chodź. Zadzwoń do drzwi. O, dobrze. I chodź. Chodź za murek. Oni pójdą do drzwi, a my wejdziemy tyłem. Nikogo nie ma. Chodź, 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 chodź. Tu jest łóżko. Tu... Jaki telewizor! Czekaj, czekaj. Tu nikogo nie ma. Dobra, nikogo nie ma w domu. W sumie dwa łóżka są, byśmy mogli tu zamieszkać.
I miejsce na dwa samochody.
No.
Grill!
<laughs> Grill! Czemu jest rozpalony ciągle? Czemu on jest rozpalony? Hmm. Oby nikt nie wrócił.
Lepiej stąd uciekajmy.
W ogóle... Chodź, pokażę ci coś. Popatrz. Jeżeli e, kupimy samochód, to tam pojedziemy. Tam, na plażę. Tam, na plażę.
Okej.
Ale to widzowie muszą zostawić łapkę w górę. Powiedz coś widzom, żeby zostawili łapkę w górę. Jakoś, jakoś tak, żeby na pewno zostawili.
Dobra. Zostawcie łapkę w górę, bo inaczej pokaz- pokażę wam sztuczkę, a to będzie najgorsze.
To widzowie, ja się obracam i dopóki nie, w sumie dopóki nie zostawicie łapki w górę, to będę się na niego patrzeć, jak pokazuję sztuczkę.
Ciągle nie zostawiłeś.
A jeśli nie zostawicie pięciu łapek w górę, to pokażę w następnym odcinku nową sztuczkę. W sumie nie do końca sztuczkę, ale coś podobnego.
W ogóle zapomniałem wam pokazać. E, o, musimy pójść do domu, bo to w domu zostało. Ale... E, czekaj, czekaj, nie przestawaj tego. Widzowie jeszcze nie zostawili łapki. O dobra, już zostawiłeś, dobra, to możemy iść. To popatrz, chodź do mnie i ty pe- nie wiem, czy ty dostałeś, ale jak coś kupiłem w tym sklepie, to dostałem pufę.
Ja właśnie dostałem taką samą w gratisie, jeszcze za to, że kupiłem telewizor, to mi w gratisie dadzą, zamontują tu gdzieś antenę.
A to tu nie ma anteny? W sumie, w sumie to wszystko odpowiada, czemu tak wygląda mój tele, tele, telewizor, Jezu, komputer.
No nie ma.
Hmm, hmm.
Nie, tyl- nie tylko to temu odpowiada, jeszcze samemu wyglądowi to odpowiada.
Ale gdyby z tego kubka, popatrz, jest taka antena w tym kubku, nie?
A jaki program z tego będziesz mieć?
<laughs> Kubek T V? <laughs> Kubek T V.
To ja popatrzę na ten program na tej pufie gratisowej.
<laughs> Ja porobię coś na komputerze, ale tym razem na pufie, a nie na krześle. Ale dobra, widzowie, yy, my pogramy, yy, za niedługo pójdziemy spać, wstaniemy nowego dnia i nagramy wam kolejny odcinek ze serii Prawdziwe Życie sezon trzy. A tymczasem ze mną był Skwara, a ja się z wami żegnam. Na razie i pa pa!
Pa!